Fotografią zawodowo zajmuję się od ponad już ośmiu, siedmiu lat, ale stricte fotografią psów zajmuję się od lat czterech. Bardzo długo szukałem swojego miejsca w fotograficznym świecie. Pewnego dnia wybrałem się na wystawę psów, dzięki czemu odkryłem to, co chcę w życiu robić. Początkowo robiłem tylko w plenerze, aż padł pomysł, żeby wybudować studio, całkowicie je dostosować do fotografii dla psów. No i od czterech ponad lat w Jaworznie istnieje takie kameralne, takie moje miejsce na ziemi, w którym goszczę zwierzęta, zwłaszcza psy.
Siad, zostań.
Usadzić. O, ekstra.
Zostań, ja tam będę to.
Fotografowałem ponad sto raz. Jest tego już dość sporo, ale moim takim punktem jest to, żeby zrobić wszystkie rasy. Jeszcze mi zostało jakieś trzysta ras, więc jeszcze wszystko przede mną. Każdy pies jest inny. Jedne psy chcą usiąść, niektóre nie chcą siąść, niektóre nawet do studia nie chcą wejść, więc wszystko na spokojnie, żeby pies się czuł w studio jak u siebie w domu.
Zulus jest ośmioletnim seterem szkockim. Mam go z adopcji. Udało mi się wyadaptować przepięknego pieska, bardzo mądrego, rezolutnego i przyszedł taki moment w naszym życiu, kiedy chcieliśmy mieć pamiątkę, ponieważ z pierwszym pieskiem nie mam pamiątki. I tutaj trafiliśmy na Łukasza, którego, jak się później okazało, znam ze szkoły. Przyszliśmy na pierwszą sesję, dzisiaj przyszliśmy na drugą sesję. No wyniki przeszły moje najśmielsze oczekiwania. Zulus. Robią furorę wśród moich znajomych. I podejrzewam, że kilku z nich też już tutaj było i myślę, że jeszcze nie jeden przyjdzie.
Sesja trwa różnie. Może trwać godzinę, a czasami półtorej godziny, dochodzą sesje do dwóch godzin, gdyż no, nigdy nie wiemy, jak pies będzie reagował, czy będzie chciał siedzieć, czy nie będzie chciał siedzieć. Kiedyś miałem taką sytuację, że był pies, był baset, który na słowo siad leżał, a na leżał siadał. Ważne, żeby w życiu robić to, co się kocha. Ja kocham fotografię psów. Popatrz, tutaj masz go z profilu.
Mhm.
Czy on z profilu wygląda genialnie jakkolwiek, no, odbija się to światło fajnie od jego sierści.
Mhm.
Człowiek ma do tego serce, chęci i fotografowanie jest tym, co mnie uspokaja, co mi daje odskocznię od rzeczywistości.
Każde spotkanie z psem jest takim formą takiej terapii. Człowiek miewa gorsze dni, lepsze dni, ma gorszy humor, lepszy i psy i zwierzęta są takim bodźcem, który powoduje, że człowiekowi od razu się robi lepiej, że życie staje się piękniejsze. I tak właśnie jest z moją fotografią.